Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba. W dzisiejszym filmie, tak jak wam w sumie obiecałem kilka odcinków temu, powtórzymy jeszcze raz ten prank z niewidzialną ścianą w moich drzwiach i zobaczymy, czy tym razem... O, coś przewróciłem. I zobaczymy, czy tym razem nie nabierze się mój pies, czy nabierze się mój brat. Nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałem, ale nieważne. Mam tutaj taką stretch folię. Spróbuję teraz tak jakby ją zamontować w tym przejściu, gdzie są drzwi. I spróbuję zrobić to tak, żeby ona była totalnie niewidoczna. No i później jedyne co zrobię, to zawołam mojego brata do pokoju i będę tylko trzymał kciuki, żeby on wpadł w tą niewidzialną ścianę i żeby się nabrał, żeby ten prank się udał. I ten odcinek może nie będzie trwał jakoś tak bardzo długo i tylko jest jeden taki, można powiedzieć, że taki mały szczególik problem, bo jednak mój brat jest człowiekiem, a mój pies był, jest nadal psem. I jednak psa jest trochę łatwiej tak jakby nabrać, bo pies tak jakby biegnie do mojego pokoju tak na ślepo i, i mógłby wpaść, chociaż on też się nie nabrał, ale to możecie obejrzeć w tamtym odcinku. Ale tym bardziej, żeby nabrać mojego brata będzie bardzo, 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 ale to bardzo ciężko. Muszę po prostu jak najlepiej potrafię zamontować tą folię po prostu w tym przejściu, tak jak mówiłem, w drzwiach i będzie ok. Dobra, też no można powiedzieć, że nie wiem, gdzie to zamontować, bo mogę zamontować tak jakby to od tej strony dotąd, a mogę też tak jakby w ogóle pójść z drugiej strony i zamontować to odtąd dotąd, tak jak to było robione z moim pieskiem. I to będzie na pewno bardziej widoczne, a znowu od tej strony to będzie trudniejsze do zrobienia, więc totalnie nie mam pojęcia, jak to mam zrobić, ale trzeba to jakoś przekminić i zaraz po prostu wypróbuję te dwie metody. Najpierw to trudniejsze, później to łatwiejszą, żeby po prostu ten odcinek się udał. Dobra, wyszło to tak. W sumie to nawet nic nie widać, co nie z tej strony, a z tej jak sobie pójdziemy, to no coś tam widać, że tu niby coś jest, ale no lepiej tego zrobić tak jakby nie mogło. No wiadomo, że tutaj wszędzie widać te wszystkie, e, wszystkie plastry, które tu przyczepiłem. I też muszę mówić tak dość po cichu, ponieważ mój brat ogląda dosłownie piętro wyżej bajki i kazałem mu tam siedzieć, kazałem mu nie wychodzić, ponieważ chcę to do końca zrobić, żeby on tego nie widział po prostu, żeby tam prank się udał, więc też muszę pilnować, żeby on też nie wychodził z pokoju i przypadkiem nie zaglądał, co ja tutaj robię, co nie? Ale ogólnie on wie, że będziemy dzisiaj coś nagrywali, ale nie wie, że to jest prank na nie, więc on będzie przygotowany do nagrywania, będzie chciał wbiec do tego pokoju. No oczywiście zostanie sprankowany, więc lecę spróbować zrobić tak jakby jeszcze warstwę wyżej i może jeszcze jedną warstwę wyżej i wtedy robimy już pranka. A wy pamiętajcie, aby zostawić właśnie taką subskrypcję na tym kanale, tylko że tam na dole pod filmem, bo to jest bardzo ważne, ponieważ lecimy po sto tysięcy subskrypcji na tym kanale, więc dziękuję wam z góry, że zostawiliście subskrypcję, łapeczkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, a ja wracam do roboty. Dobra, teraz mam trochę taki maciupeńki problem, ponieważ nie wiem, jak mam się wrócić po kamerę, co ja zrobiłem? Już mogłem wziąć tą kamerę na tą stronę.
No dobra, udało się. Dobra, słuchajcie, tutaj troszeczkę zepsułem, ale to zaraz wyprostuję się wszystko, bo i tak będę zaraz przechodził jeszcze na drugą stronę. Dobra, będzie git. I stwierdziłem, że nie robię tego tak jakby do samej góry, no bo po co tak naprawdę to robić do samej góry, jak mój brat jest takiego wzrostu, co nie takiego wzrostu, więc tak czy siak w to wpadnie, tylko najgorsze jest akcja z przechodzeniem, bo nie ma jak tu przechodzić. Ale dobra, słuchajcie, ja teraz ustawiam jeszcze chyba drugą kamerę, tak mi się wydaje, że jeszcze ustawię sobie drugą kamerę, jako taki drugi kadr, jak brat będzie tu wchodził. Ja ją włączam, idę szybko zawołać brata i jeszcze spróbuję jakoś tam to poprawić, żeby to jeszcze lepiej wyglądało i wtedy wyjdzie prank. Mam nadzieję, że wyjdzie. No, już się nie mogę doczekać, więc lecę, robię to i za chwilkę się widzimy. Dobra, ja jestem już gotowy, żeby to zrobić. Tam jest już kamera też przygotowana, która teraz mnie tutaj nagrywa. I co? Wołamy brata i czekamy. Szymon! Chodź tutaj na dół! Dobra, on tam chyba wyłączy telewizor, bo coś sobie ogląda. I idzie. Idzie Szymon. Idzie Szymon. Idzie Szymon. Simon! Chodź tu szybko. Chodź szybko do mojego pokoju, chodź. Do mojego pokoju musisz iść.
Po co?
No idź do mojego pokoju.
Jest to.
No, aj, no i tyle, bo pranku. Mogłem zrobić ukrytą kamerę, wtedy byś się nie skapnął.
Nie, nie, nie chodziło mi o...
No miałeś wpaść w niewidzialną ścianę. Co ty żeś zrobił?
Ja i tak to wiedziałem.
Od kiedy ty to widziałeś? Pewnie jak już szedłeś, co?
No od razu. No.
Aj, no dobra, to załóżmy, że i tak przez nią przejdź. Przejdź przez nią. <laughs> Skakuj tam.
Nic ci się nie udało!
Przeskakuj, przeskakuj. Dobra, Szymon, powiedz mi, jak podsumujesz mojego pranka? Czy, czy był dobry, czy nie?
Nie.
No, nie był dobry. Mój prank, który zrobiłem, był beznadziejny. Ja wiedziałem, że na piesku się to może jeszcze udać, ale na Szymonie, na bracie, no to jest jednak człowiek, więc on umie zobaczyć to. Aj, no, no nie wyszło to dobrze.
Zostawcie suba.
I łapkę w górę, bo to jest bardzo, bardzo ważne. No słuchajcie, no nie wszystkie pranki zawsze się muszą udać, akurat ten się nie udał, ale wydaje mi się, że i tak spoko wyszło. Fajny film, więc dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na jakieś inne filmy, subskrybujcie ten kanał, widzimy się w kolejnych materiałach, pa, pa, no i cześć!